Siemaneczko mordeczki, z tej strony Tomson i dzisiaj wreszcie dobijamy kolejną arenę, piątą już. Będzie też dosyć spory opening. Oczywiście w ostatnim odcinku odblokowaliśmy Rascals i Dark Prince'a, którego poza odcinkiem kupiłem trochę ulepszeń właśnie za te same punkty. Te takie te, bo tutaj możecie za 500 kupić sobie. No i trochę ich kupiłem. No więc przejdźmy do odcinka. Oczywiście na początku ulepszymy sobie nieco tego naszego Dark Prince'a na level ponad 10 już chyba. I 12 level. Proszę Państwa. Dobra, to jest fajne i gramy. Myślę, że gramy. Jedna runda mi brakuje. Prawdopodobnie. Mam teraz mega wysoki level tego Dark Prince'a, więc powinien się sprawować. Chociaż w ostatnim odcinku za dużo to on tam nam nie dał, ale tym to będzie chyba inaczej. Co on tam postawił, że tak szybko to zniszczyłem? Dobra, wyszłem na plus z tego ataku. Dobra. Trochę się skupiłem tutaj. Cyk, raz klasiki. Okej, tak będzie dobrze. I teraz idzie nam tam dosyć niezły atak. Kurde, najgorsze co mogło się stać. Okej. Zaczyna się ciekawie. Ale teraz ta ciekawość przeszła na moją stronę.
Okej, idzie coraz lepiej. Teraz tylko teraz, żebym nie miał Valkyrii, proszę. Dobra, i ataku. A, miał Valkyrię. Ale złą misję ją postawił. Teraz ten Dark Prince mega dobry swoją drogą. Musimy to wygrać. Nie masz szans na to, że to przegram. Nie ma po prostu. Już jestem tak blisko. Rascalsy. Teczka. Teraz Dark Prince. I jeszcze ładujemy tam stuna. Albo nie. Ładujemy jeszcze Valkyrię. Jeszcze może tam gdzieś władujemy Wizarda. O, dobrze idzie, dobrze idzie. I Rascalsy. Powinno być już git, chociaż nie wiem, czy to wystarczy. Raczej. Jeszcze Skeleton Dragonsy. Good game oczywiście. Well played. I chyba się udało nareszcie. Nie. To jest żart. Dwóch pucharków nam zabrakło. O, kolejna runda. Kurde. Dobra, już w nowym stylu oczywiście. Tylko to teraz trzeba wygrać. Dobra. Nice. Zwłaszcza, że przez to, że poszłem bardziej tutaj, musiałem się bronić. Trochę nasz tam atak spadł. Ale jest dobrze. Kurde, osłabił mi mega atak. Chociaż połowa poszła tam, połowa poszła tam. Nice. Okej. Cyk, tak zrobimy. I jeszcze raz Rascalsy tutaj dam. O nie, tego się nie spodziewałem. Tylko że on zamiast się bronić, atakuje. Znaczy rozsądne, bo to w sumie już by tego nie obronił. Ale chociaż swoją środkową wieżę by bronił. No ale okej, niech gra jak chce.
<clears throat> Spróbuję teraz tak zagrać. Okej. Hog Rider, ja go jeszcze nie mam, bo on dopiero mi brakuje dwa pucharki do areny, na której on jest. A to dobrze o tym wiecie zresztą. Okej. I cyk. Leci tam konwój. I PK uderzy po raz ostatni. PK uderzył po raz ostatni. God Game mordo. Wygrałem to. Nice. Uhu. Udało się nowa arenka. Okej, to przejdźmy już do openingu. Nic nowego chyba nie było w tej skrzynce. To oczywiście Wizardzik. Goldzik. Spiritkami nie gram, więc może być w sumie Fire Spirit. Jest no w końcu ta nowa arena. A, cieszę się niezmiernie, że ją mam. <clears throat> Dark Prince, nice. Jeszcze tutaj nowy kupon na tą skrzynkę. I taka dekoracja. Okej, nice, nawet ładna. Sześcik. Cyk, wild card. Uuu, zap, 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 zap. Nowa karta. Jeszcze jeden cześcik. Uuu, Flying Machine, nice. I tam jeszcze chyba nic nie ma, dobra. I taski jeszcze zrobiłem. Tak przy okazji. Cyk, cyk, cyk. Mam nadzieję, że dzisiaj może Hog Ridera trafimy. No może go dołożę do deku, a może nawet... O, Batsy! Flying Machine, Zap i Dark Prince razy dwa. Jeszcze jeden cześcik. Goldik, Gamy. O, Mortar. Valkyria, Electro Spirit i Dark Prince kolejny. Nice, nice. Nowy sezon się w ogóle zaczął Clan Warsów, więc w sensie drugi tydzień. Więc przyjdźcie proszę do klanu i zagrajcie razem z nami. A ja kupię więcej Dark Prince'ów. I w sumie już tego jednego dodam sobie Wild Cardem. To jest mój pierwszy epic tak w ogóle, nie? Cyk, 8000, aż ulepszenie. Troszkę boli, ale dobra, mamy go na najwyższym levelu. W sensie najwyższym, w sensie nowym, nie? 13 level. Nice. Nowa skrzyneczka. Goldzik, gemki. Rocket. Fajna karta. Fireball. Skeleton Dragonsy. I Dark Prince, ale już raczej mnie nie będzie stać na ulepszenie.
Wizard na szósty level. Szkieleton Dragony, nie wiem, czy podnosić, czy ich nie wymienić za coś. Zaraz się zobaczy, ale to już w następnym odcinku, bo to już koniec. Widzimy się.